Halo? Jana? Tu Piotr. Słuchaj, stała się bardzo dziwna rzecz. Ożył mi koc. Nie, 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 nie rozłączaj się, ja nie fantazjuję. Naprawdę, ożył mi koc. Jana, ja boję się, że wokół mnie dzieje się coś dziwnego.
Twoja matka żre marynowane kocie gówna.
A twój brat nie odróżnia własnego odbytu od dziury w ziemi.
A twoja matka żre marynowane kocie gówna!
A twój brat nie odróżnia własnego odbytu od dziury w ziemi!
To twoja matka żre marynowane kocie gówna!
Twoja matka żre marynowane kocie gówna!
Ja postanowiłem, że nie będę rozpaczać.
Dawno nigdzie nie byłem. Ładnie tu u ciebie.
Musisz się wygotować w mleku, potem ususzyć i spalić razem z liśćmi jabłoni. No, a na końcu trzeba popiół rozrzucić wokół miejsca, gdzie się poznaliście.
Ty nie powinieneś już do nas dzwonić. Ty masz zły wpływ na Jana. Świeci mi w oczy latarką.
Tak, świecę mu w oczy latarką, ponieważ odmawia współpracy ze specjalistami.
Przecież ja byłem u lekarza i on nic nie stwierdził.
Bo zawsze tam pójdziesz i go jakoś przegadasz.
Ja przegadam!
No mój drogi, oczywiście pójdziesz tam i go jakoś przegadasz.
Ja po prostu nie chcę, żebyś skończył jak stary, zgorzkniały człowiek.
Masz rację. To nie dzieje się wokół mnie. To wszystko dzieje się we mnie.